Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj Was zapraszam na motywacyjne sprzątanie łazienki. Miłego oglądania. Jeśli mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że to nie jest moja łazienka, która, z której korzystam na co dzień. W zasadzie ja z niej prawie nie korzystam, ale od czasu do czasu postanawiam ją tak trochę lepiej doczyścić. Nie, na razie nie wymaga ona jakiegoś takiego lepszego i mocniejszego <laughs> doczyszczania, ale stwierdziłam, że już jakiś czas nie było na kanale właśnie tej łazienki, więc nagram to. I wszystko ściągam. Do czyszczenia używam mieszanki płynu do mycia naczyń i octu w proporcji jeden do jednego. Jeśli macie jakieś większe zabrudzenia, można sobie tę mieszankę podgrzać, wtedy ona ma jeszcze lepsze, takie mocniejsze działanie. I czyszczę szczotką typu żelazko.
Just wanna change the weather. Come home. I tell you it's getting better. If you change your mind, oh, we'll keep this together. You know nothing is irreversible. Let's repair what's been shattered.
Po opłukaniu wodą przecieram wszystko jeszcze ściereczką z mikrofibry, najlepiej taką właśnie do szyb, po to, żeby nie było smug.
You know that you are safe here. Wake up. You know she's just a faker. If you change your mind, oh, forget you ever met her. A subtle change in your voice reveals you're feeling better. If you change your mind, boy, we'll keep this together. You know nothing is irreversible. Let's repair what's been shattered. If you change your mind, boy, forget you ever met her.
A subtle change in your voice reveals you're feeling better. Let me feel your love again. 'Cause I've been running round in circles, screaming out your name. Take me to a different place. Just the two of us, and we can stay up all night. Kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do. Staying up all night, everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. All that time away from you, I didn't think I'd make it without you by my side. Let me feel your love again. Just the two of us, and we could stay up all night. Kissing under streetlights, doing what we want to, doing what we need to do. Staying up all night, everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be.
Do toalety wlewam nakrętkę Zoflory, dzięki temu w łazience jest bardzo ładny zapach. Również Zoflorę można później już na koniec sprzątania wlać do odpływów. Brodzik czyszczę pastą EcoGreen. Jak najbardziej można użyć do tego mieszanki octu i płynu do mycia naczyń i to naprawdę super doczyszcza, ale ja od jakiegoś czasu staram się przetestować tę pastę, zobaczyć, do czego tak naprawdę najlepiej się nadaje i powiem Wam, że na tą chwilę nie mam żadnych zarzutów do niej. Wręcz widzę więcej plusów niż minusów, jak na przykład dla mnie ogromnym plusem jest to, że nie zostawia takiego osadu później po myciu i dzięki temu też dużo łatwiej po prostu się ją spłukuje. Zakładam świeżą zasłonkę prysznicową i my zawsze staramy się kupować takie, które można prać w pralce.
I również przecierałam to wszystko płynem do szyb, a na koniec podłogę myję Zoflorą. Jest to mieszanka dezynfekująca, dlatego do łazienki jak najbardziej super się nadaje.
Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time. So baby, we should start living now. Baby, we should start living now. We are close, can you feel it? Something is behind the clouds. We just have to believe it, that we can make the sun come out. Let us lose our
Wieszam czyste ręczniki i tak łazienka prezentuje się po. Niewiele czasu naprawdę musiałam na to poświęcić, żeby było wszystko pachnące i czyste. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!
living now. With the whole